Siemaneczko. Jestem Isamu 2. Już się nie nazywam Isamu 2. Nazywam się Agentix Ty. To siemanko, tu Agentix Ty. Dzisiaj sobie pogramy w chowanego. W chowanego. I ja wam powiem. Moje nagrywanie nie ma sensu. Tak wam powiem. Mam tylko znowu 10 subskrypcji. No, moje subskrypcje się nie rozrastają i chyba będę musiał usunąć kanał. A jak zauważę, że mój kanał się zacznie rozrastać, to nie usunę. Nie wiem, dajcie mi znać, czy mam usunąć kanał, czy nie. Czy tak dla was będzie lepiej? Czy będzie lepiej, czy nie? No bo moje subskrypcje się nie rozrastają. O. O. Bye. Bye, bye. Dobra. Bye. Bye. Super cel. A i na moim kanale się pojawi nuta robiona przeze mnie, tylko że inny ta nuta ma głos. No bo przez KineMaster zmutowałem głos przez KineMaster, takie modyfikacje i będę miał inny głos w tym. A to będzie taka nuta Eluwina, aha. I sobie głos przez KineMaster zmieniłem i będzie taka, może dzisiaj się pojawi ta nuta. Eluwina, aha, Eluwina. To nie będzie samo Eluwina, tylko taka nuta bardzo wciągająca. O fuck! O, pomachamy jej? Dobra. Co? Złapała mnie! To jest niemożliwe! Ale ja... Nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć.
Nie wiem, co powiedzieć. No po prostu mnie złapało i koniec. O, mogłem się tu schować. Lepszy by był zasięg tego, że mnie by nie znalazła. Raczej już tu przyszło, to <laughs> przepraszam. To <laughs> musiała mnie znaleźć. A my się zaraz zobaczymy. Zaraz się zobaczymy. Oj. Dawno nie było <laughs> na moim kanale Brawl Stars. A net mam. Anuluj. Przepraszam. Zaraz się zobaczymy. Mamy aktualizację Brawl Starsa, a my się zaraz zobaczymy. Wiecie co, ten odcinek nie ma sensu. Nie ma sensu, po prostu ja idę nagrać disa, muzykę, rapa. Nagram rapa, o, to będzie rap. No, idę nagrać rapa. Może nagram na pewno, na 100% nagram dzisiaj Minecrafta albo Robloxa. Widzimy się na kanale, zaraz będzie nuta. Yo. Dzisiaj coś nagram, naprawdę. Przepraszam, że tak mówię. Dzisiaj nagram jakąś gierkę, ale pierw nagram muzę rapa. O, sporo, sporo, no, sporo pracy przede mną i nagrywania. Elo. I powtarzam, ja się tu zmutuję głos przez KineMaster. I Eluwa. Eluwina. Elo. Elo, elo, elo.